A więc siemaneczko widzowie, z tej strony Questreq. Chciałem wam powiedzieć, że ja żyję, kanału nie porzuciłem.
Ale wróciłem do was niczym stary z mlekiem, albo i bez, kto wie. Ale żarty na bok, wracam do was z nową energią i nowymi możliwościami. Przede wszystkim chciałbym wam podziękować za to.
Ale będę wam bardzo, widzowie, wdzięczny, jeżeli zostaniecie ze mną do końca. Jeżeli nie zrobicie tego przycisku subskrybuj czerwonym.
Dziękuję wam za to niezmiernie, ponieważ moja liczba subów od tamtego czasu się nie zmieniła, co znaczy, że część z was czekała na mój powrót. Ale po co siedzieć w tym nudnym lobby, odpalmy sobie gierkę i dobrze się pobawmy. Ale żeby nie było za łatwo, odpalimy sobie zero budowania solo na składy. Zapraszam do oglądania. Przepraszam was widzowie, ale z racji tego, że się śpieszyłem z ustawieniami gry, ciszając muzykę w lobby, przez przypadek wyciszyłem też elementy jakby samej rozgrywki, przez co rozgrywka jest niema, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Przepraszam was. Okej, mogą być lekkie tarapaty. Widzę, że jeden skład tutaj poleciał na to miejscu. Jest pierwszy? Leży? Leży? Trafiłem? Leży. Kurde, niezłego mam aima z tej pompy dla tych, na kołki. Widzę jednego. Leży. O, ten był mega obity, ale fart. Się kolejni biją. Dojazd ich od razu. Siema. Leży. Leży. Ile już? 7 fragów, kurde, widzowie, widzicie to? Niezły comeback, co nie? Na YouTube'a. Jeszcze okaże się, że będę miał 30 fragów na koniec meczu. Teraz ważne jest to, żebyście te słowa zapamiętali. Gdzieś tutaj mamy takiegoś typa, tylko gdzie on kurna jest? Halo, typie.
Hello, motherfucker.
Czarny Adam, Czarny Adam leży. Nie są jacyś bladzi. Leżą kolejni dwaj, 10 kili. Lecimy, widzę, że są tutaj, jeden i drugi. Leży jeden. Kurde, on życia nie ma. Kto ci pozwolił się leczyć? Dobra widzowie, bo ja tutaj fraguję i w ogóle 12 kili jest połowa meczu, a dalej jakby nie pogadaliśmy o przyszłości jakby kanału. Przyszłość kanału jest jakby też dość ważna, ponieważ jakby nie patrzeć, to na YouTubie nie było mnie 4 lata teraz. Wracam nagle z dupy bez żadnego uprzedzenia czegokolwiek, więc chciałbym poruszyć przede wszystkim ten temat z wami, ponieważ jest to dla mnie dość istotne, ale chciałbym przede wszystkim, jeżeli chodzi o moje zobowiązania względem YouTube'a, na pewno wrzucać 1 do 2 filmików tygodniowo, żeby zapewnić wam jak największą liczbę kontentu, przynajmniej teraz są takie plany. Nie wiem, jak będzie w przyszłości, ale postaramy się tego naprawdę trzymać. 1-2 filmy tygodniowo powinien dać sobie radę ogarnąć. Przede wszystkim planuję też zacząć streamowanie w przyszłości, jeżeli by mój internet to pozwalał, bo jakby nie oszukujmy się, nawet widzieć po moim pingu, nie mam najwyższej klasy internetu i ze streamami mogłoby być ciężko na chwilę obecną. I przede wszystkim chciałbym wam ogłosić to, że planuję też w przyszłości robić przede wszystkim właśnie konkursy dla was. Myślę, że to będą jak już to karnety do Fortnite'a, ewentualnie te pakiety fałdolców, bo przez te 4 lata tyle się zmieniło, że można teraz nawet fałdolcy normalnie kupić sobie w sklepie tak o jak szef. Słyszę tutaj ludzi, zaraz ich dojadę moją piłą łańcuchową. Dobra, najpierw tego zesprayuję. Leży? Nie no, Michał jakichś aktorów dobrało w tym meczu, przysięgam widzowie, no widzicie to? Jak oni się poruszają? Ile ty masz jeszcze życia? Przepraszam cię bardzo. Dlatego dobijemy od razu, bo tam ci biją się trochę dalej. Wolę jednak, żeby go nie podnieśli. Cokolwiek innego. Są kolejni. Leży jeden. Ten już, dobra, mnie trochę drasnął. Dobra, to może już nie był jednak aktor. Ale fakt, że padł od razu, znaczy, że musiałem wcześniej prawdopodobnie wyeliminować jego kolegów. Więc ciężko mi stwierdzić, widzowie. Napiszcie w komentarzu. Widzę jednego gościa. Leży. Ale chyba kogoś on tu bił. O, nas widać. Leży kolejny. Kolejny. Dobra, leży kolejny. Korzystając, widzowie, z tej chwili oddechu, chciałbym was poprosić, żebyście napisali jakieś swoje pytania a propos tego, co się może działo w tym czasie u mnie i w ogóle, jeżeli jesteście po prostu czegokolwiek ciekawi, postaram się wam na to odpowiedzieć jak najbardziej, bo jakby nie patrzeć, moje życie się trochę zmieniło przez te ostatnie 4 lata. Przede wszystkim skończyłem technikum, jakby nie patrzeć, no wtedy byłem już chyba w drugiej klasie, jak dobrze pamiętam, jak nagrywałem tam wam na YouTube'a. No ale to raczej mało istotne. Nowy komputer mam, który sam sobie skonfigurowałem i złożyłem, z czego jestem naprawdę bardzo, bardzo dumny. No i przede wszystkim sam mój charakter się dość trochę zmienił i chciałbym, jakby to powiedzieć, być bardziej sobą na tych odcinkach niż wcześniej byłem, bo wcześniej to można powiedzieć, że byłem trochę taki bardziej family friendly, a jednak nie chciałbym się gryźć w język i być bardziej sobą, być bardziej naturalny. Mam nadzieję, że to... Kurde, gościu, co mi przegrywasz.
Nope. Nope.
Wracając, mam nadzieję, że to docenicie. Jest jeden gość, leży, 21 killi. Ja mam wrażenie, że to jest chyba mecz na boty, że dobrało mi mecz z aktorami. W sumie zero budowania to chyba więcej aktorów dobiera niż prawdziwych graczy, no. Korzystając, widzowie, z tego, że jest chwila oddechu, chciałbym się pytać przede wszystkim was. Co się u was zmieniło? Co się u was zdarzyło? Chętnie w sumie o tym poczytam w komentarzach. Postaram się jak najbardziej na to wam odpisać, polajkować, no i zostawić oczywiście serduszko, jeżeli będzie coś wyjątkowego. Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Dobra. Gościu, uspokój się, uspokój się. Gość co mnie obił i zaczął sobie uciekać. Nie wiem, co to było, nie wiem, co to było, widzowie, nie mam pojęcia. Okej, widzowie, jesteśmy już top 10. Typ na plecach. Gdzie on? 20? 70? 80 leży? 60? Leży? Po tej poprzedniej sytuacji, jak mnie obił typ praktycznie do zera, wolę jednak trzymać się trochę bardziej z daleka. 40. Leży drugi. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Rzuć ten bunkier. No ja nie mogę, jak ona dziwnie rzuca te bunkry. Dobra, ważne, że do mnie teraz nie ładuje. Kurde, nie lubię tego karabinu. O, jednak lubię. Tutaj więcej nie ma ludzi. Tego dobijemy sobie. Kolejna likwidacja, już 28. Widzowie, ja jestem jakiś wróżbitą. 30 likwidacji będę miał w tym meczu. Siema, gościu. Leży. Tak, ci ludzie są bladzi, albo po prostu trafiłem mecz na boty. Ja nie wiem, o co chodzi. Zostało ostatnich trzech typów, mam nadzieję, że wszyscy są solówkami. Ale wypadałoby zająć jednak tą tamę, bo będę miał wtedy zdecydowanie high grounda. Wolałbym go jednak mieć. Udało mi się, widzowie, budkę znaleźć. Będę mógł być Ghostface'em. Wiem, że w normalnym meczu to nie jest zbyt fajne, ale mi chodzi głównie o to, że mogę z nim lepiej rotować. Plus, o widzicie? Wallhack. Nie, to jest, kurde, aktor. To musi być aktor. To nie może być prawdziwy gracz. Dobra, ostatni gość został. Ostatni gość. Widzę typa. To musi być też aktor, albo jakiś wyjątkowo słaby gracz. By go już tak nie obrażać. Bo on jest na pestkę. Leży. Leży. Jest tu jednak 31 killi. Dziękuję wam za uwagę. To by było na tyle. Jeśli zostaliście do końca, a jesteście nowi, nie zapomnijcie zostawić lajka oraz suba. Do następnego materiału w przyszłym tygodniu. Cześć!